Czołem, witam w starym wspaniałym świecie i zapraszam na tropienie bushcrafterów. Wiecie co? Znajomi wybrali się na tradycyjny biwak e, z Kanadyjkami na jezioro, na zalew. Ja mam dziurawą łódkę i nie miałem czasu i nie chciało mi się jej naprawiać. Więc stwierdziłem, że do nich dołączę, ale wytropię ich lądem, lasem. Znajdę ich gdzieś na brzegu. Oni właśnie teraz powinni wyruszać. Ja wyruszam z drugiej strony im na spotkanie, wzdłuż brzegu. Zobaczmy, czy oni są, czy oni się nie potopili w ogóle wszyscy. Czy wy to słyszycie? To nie jest przybój. Są jakieś bębny. Jacyś ludożercy walą w bębny i śpiewają. Serio. Ludożercy walą w bębny. Gdzieś tam. Może upolowali jedną z motorówek i ją zjedli. Jak ktoś ogląda ten program z dziećmi i przeszkadzają mu przekleństwa, to znaczy, że nie rozumie, co, co ogląda. Yy, tak więc skończyło się babci sranie. Droga leśna się skończyła, zostały same góry i las. Jakiś strumień tu płynie, a ja się muszę zacząć przedzierać. Yeah!
Raport sytuacyjny. Nad brzegiem rośnie gęstwina, to głóg chyba jest. W każdym razie takie zasieki, gęstwina cierni, e, przez które trzeba na klęczkach chodzić i wszystko drą do krwi i do dziur w ubraniu. <laughs> No albo chodzić w wodzie, ale woda trochę jest za głęboka i w każdej chwili mogę się wywalić ze wszystkim. No i kurde, trochę trzeba naokoło pójść. Trzeba wejść gdzieś tam wyżej, gdzie się ten głóg kończy i jakoś ich znaleźć, nie wiem jak. Na węch. Jak rozpalą ognisko, to poczuję dym. <laughs> A właśnie. Na wredne chaszcze mam wredne ostrze. Oh, fucking chujwa. Weźwa wyrwa. Oła!
Ach. Dzisiaj płacę przyrodzie daninę krwi, daninę potu i łez. Wlazłem w straszne krzaki i stoję metr i nie mogę, znaczy stoję i nie mogę pokonać metra. Wszędzie jakieś pnącza, ale te pnącza są strasznie kolczaste i wpinają się wszystko i tną mi skórę i tną mi ekwipunek. Bardzo chciałbym dla was nagrać, bo to takie bardzo jest filmowe i w ogóle, ale powiem wam, że nie dam rady. Mam tobuł na plecach, mam karabin w ręku i mam nóż w drugim ręku, żeby jakoś te chaszcze ciąć. Eee, już, już nie mam trzeciej ręki, nie mam. Chyba wyszedłem. Tu jest ambona strzelecka. Nie podejrzewam, aby miejscowi myśliwi byli takimi masocha-, byli takimi masochistami, jakim ja jestem, i przedzierali się przez te chaszczuny. Więc chyba wyszedłem na drugą stronę chaszczy, tylko że jestem daleko od jeziora i teraz nie widzę moich znajomych. Nie wiem, gdzie oni rozbiją obóz. Eee, <laughs> jak ich nie znajdę, to będę miał obozowanie samotne. Eee, nie wziąłem jedzenia. Oni zawsze za dużo jedzenia biorą, więc stwierdziłem, że im pomogę. I nie wziąłem żadnego jedzenia ze sobą. No ale jak ich nie znajdę, to będę jadł. Co tu jest? Glistnik. Uff, nie. Coś tam się znajdzie. Gorzej, że do wody, żeby dojść, to trzeba się przedrzeć przez ciernie. <laughs> Zajebiście jest. Naprawdę jest zajebiście. Piękna jest pogoda. Ja teraz się przygotowuję do wyprawy na Alaskę. I można, mógłbym wam ściemniać, że to tak specjalnie w te chaszcze się wbiłem, bo na Alasce też są straszne chaszcze. W tundrze potrafią być jakieś takie gąszcze nie do przejścia. No, ale to ja niespecjalnie. Ja po prostu się zgubiłem. Nie wiem, co to jest za teren. Idę na pałę i włażę w najgorsze dziadostwo. Ale tak przy okazji, psychologicznie, to jest przygotowanie przed Alaską. Amerykanie na to mówią bushwhacking. Bushcraft to tam struganie jakichś łyżeczek, a bushwhack, czyli smaganie chaszczoli jakimś kijem albo maczetą i przedzieranie się, no to właśnie dzisiaj jest bushwhacking. Kurde.
Kurde bąbel. Siema. O kurde, nie zabić się teraz. Co?
Tam gość.
Ale to nic złego.
Jeszcze ma nas za porządnych ludzi. Dzień dobry mu mówiliśmy.
Dzień dobry, to trzymaj i nie kieruj w stronę ludzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To się trochę nałaziłeś.
Trochę się nałaziłem, trochę się naprzeklinałem.
O kurde.
No tam są takie... Jest taka makia, jak w Europie Południowej. Że masz taką po prostu zbitą masę cierni.
Masę jeżyn ze wszystkimi cierni.
Nie, tam jest głóg, głóg, wiesz?
Ua.
Głóg z jeżynami. Brzegiem, cześć.
Aha. Też żeśmy się dzisiaj rano naprzeklinali.
Dużo cię ominęło.
<laughs>
My nawet nurkowaliśmy.
A co, wywrota była?
Była.
Wiesz co, mamy tak, tą Kanadyjkę tak naprawdę ona taki główny przeskok bojowy to dzisiaj przechodziła.
<laughs>
A zrobiliśmy jeden fatalny błąd, jak ją robiliśmy z Marcinem, że zrobiliśmy jej okrągłe dno.
Jest fuj wywrotna.
No i dlatego zrobiliśmy tą brzydką improwizację.
Ale nie przejmuj się, nagrało się.
To tradycyjne baniaki, rozumiem.
Tak, tak, tak.
No i drugie to jest jeszcze na samym końcu prawie. E, była jeszcze taka fajna zatoczka. E, tam chyba buki e, rosły dosyć rzadko, więc było fajnie płasko, dużo liści, ładna zatoczka, płaska plaża, ale tam było z kolei dużo, dużo śmieci. E, I no, było za wcześnie, więc jeszcze płynęliśmy dalej zobaczyć, co jeszcze znajdziemy.
Spoko.